Przyznaj się, ile dzisiaj razy już y, sięgnąłeś do pudełeczka, które ma dwadzieścia pięć y, klocuszków. <laughs> No ile razy, no ile razy.
Ale takie informacja dla prasy czy oficjalna?
O, no oczywiście, że dla prasy. My jesteśmy ciągle prasą, taką bardziej radiową.
<laughs> Jeżeli chodzi o prasę radiową, to informacja jest taka oficjalna, że cztery, a tak naprawdę to osiem.
Mhm. No tak przypuszczałem, że zawsze sobie dodajesz.
dwadzieścia pięć tysięcy bombonierek na dwudziestopięciolecie R M F F M, dwanaście przecinek dwa miliony. Nie jest to dobry adres, jeżeli chodzi o wygrywanie tych smakowitości.
Nie? Teraz będzie bomba też. Będzie bomba? Tak?
Będzie.
Aha, no dobrze. O matko.
Ale wchodźcie na nasze strony internetowe. Czekają czekoladki.
Aż mi ciarki przeszły po plecach.
Ja słyszałem, że to jest twój kolega, ten, ten Ekwador.
Oczywiście, tak.
W piosence Ekwador występuje Sash.
Lecieliśmy razem samolotem, tylko on w jedną stronę, ja w drugą.